W niedawno zakończonej kampanii C W mogliście walczyć o pojazdy dziesiątego poziomu, ale oprócz tego Wargaming pozwolił w końcu zdobyć czołgi ósmego i siódmego poziomu, które kiedyś też były dostępne za kampanię. Na pewno większość z Was jest najbardziej zainteresowana I S piątym i właśnie na nim dzisiaj skupimy się. Chciałbym pokazać Wam ten pojazd, ponieważ nie posiada go zbyt wiele osób. Troszkę krąży na jego temat mitów, które warto byłoby w tym filmie obalić. Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku i, i znajdujemy się na I S piątym, tak jak powiedziałem w zapowiedzi, w zajawce przed, przed intrem. I S piąty w moim garażu od parę ład-, ładnych paru lat znajduje się już, no i y, miałem okazję rozegrać tym pojazdem dość dużo bitew. Y, tak naprawdę m, trzeba powiedzieć, że no jest to czołg interesujący z jednej strony, ponieważ nie ma go zbyt wiele osób na serwerze, ale nie jest to czołg dobry. Zresztą wszystkie te pojazdy, które były w tym momencie do zrobienia w warsztacie w ostatniej kampanii ósmego poziomu, czy też siódemek, czy też jedna siódemka, no to nie są rewelacyjne pojazdy, no i I S piąty również. Zapytacie dlaczego oczywiście, no wiadomo, czołg jest w miarę dynamiczny, jest ruski, ma pancerz, ma działo, które posiada penetrację dwieście dwadzieścia jeden milimetrów, dwieście siedemdziesiąt na goldzie, A P C R na podstawie, więc naprawdę bardzo ciekawie. No tak, to wszystko się zgadza, natomiast celność tego działa i czas skupiania pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Jeżeli posiadacie czołg Defender, czyli obiekt dwa pięć dwa U, albo macie I S A trzy A, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. To działo jest naprawdę bardzo, bardzo podobne do nich i to powoduje, że jest to dobra maszyna, ale w starciu na bliski dystans, kiedy możemy przycelować, kiedy możemy sobie stanąć na chwilkę, poczekać na przeciwnika, wtedy rzeczywiście ten czołg potrafi zrobić krzywdę. Natomiast w przypadku, kiedy bitwa jest bardziej dynamiczna albo toczy się na otwartej mapie, no to wtedy, wtedy niestety ten czołg, tutaj ta jego celność powoduje, że staje się on mało użyteczny. Opuszczenie działa też nie jest rewelacyjne na nim. Nie będę komentował tego, co robi ten T S pięć. Rozumiem, że chciał mocno zaatakować, wyjechać, ale to było dość głupie w takiej początkowej fazie bitwy. Nawet jeżeli weźmie pod uwagę to, że był ósmym tierem na ósemkach, to nie powinien czegoś takiego robić. Ja natomiast wyjeżdżam teraz, zobaczcie, po T trzydzieści dwa, dlatego że staram się skrócić do W Z sto jedenaście. Uznałem, że to będzie dobry pomysł, żeby po prostu do niej dojechać jak najszybciej. Niestety zbiorę drugi strzał od tego T trzydzieści dwa, dlatego się zatrzymuję i oddaję tutaj, tutaj strzał, bo, bo po prostu chciałem mu zadać obrażenia. No wiedziałem, że tak czy inaczej on do mnie strzeli, będzie mnie w stanie przebić. Niestety przehandlowane dość szybko z mojej strony sześćset punktów wytrzymałości, nawet troszkę więcej niż sześćset punktów, więc to mnie będzie kosztowało. Jeszcze fałka mnie w tym momencie zajeżdża od boku, no ale szybko zdjęta gąska. Ona posiada bardzo duże tutaj działo. No i zobaczcie, że ten czołg nie posiada jakiegoś rewelacyjnego pancerza. To jest, to jest typowy ruski czołg ciężki. Jeżeli dobrze się schowacie, no to, to oczywiście możecie trochę pocisków odbić, natomiast jeżeli widać ten kadłub, to zawsze, nawet jeżeli będziecie skontowani, oczywiście to się nie powinno kontować, no ale jeżeli jesteście akurat skontowani do kogoś, to będzie was przebijał po przedniej płycie, jeżeli jedziecie przodem centralnie na niego, to będzie strzelał w ten dziubek, który, który macie i to raczej tutaj nie będziecie pocisków za dużo odbijali. Jedynie jeżeli gramy na wieżę, schowamy ten kadłub, to wtedy te czołgi są w stanie coś odbijać. Czołg jest dość dynamiczny, trzeba przyznać, że zbiera się całkiem nieźle, jak to, jak to ruskie czołgi ciężkie. Nie jest to jakaś wyścigówka rewelacyjna, ale radzi sobie w dojechaniu do przeciwnika i do um, zaatakowaniu go. Warto zwrócić też na obrażenia tutaj. trzysta dziewięćdziesiąt obrażeń to jest troszkę mniej niż w Defenderze, który bije za czterysta czterdzieści. To jest um, oczywiście rekompensowane w pewien sposób przeładowaniem tego działa, które jest szybsze, ale tak jak mówię, no nie jest to jakaś szczególnie dobra maszyna. Teraz I S trzy dwa dwa wyjechał taki strzał, snapshot, strzeliłem dlatego, że bałem się, iż on tutaj będzie mnie w stanie zniszczyć. To było troszkę niepotrzebne, no ale teraz będę mógł przeładować sobie strzał i yy, tak jak widzicie, no takie, takie snapshoty już na takim półdystansie, one nie będą po prostu zwyczajnie wchodziły. To nie jest rewelacyjne działo, to jest taki rozrzutnik kartofli i o tym należy pamiętać. Trzy dwójka złapana bardzo ładnie bokiem, no niestety tylko dziesięć H P, ale kolejna lufa wyeliminowana i to powinno nam ułatwić tutaj sprawę w dalszym przebiegu bitwy. Myślę, że część z was go robiła. Troszkę muszę skrytykować Wargaming za to, że te czołgi ósmego poziomu, zwłaszcza I S pięć, nie był taki łatwy do zdobycia wbrew pozorom. Nawet jeżeli grało się dużo bitew, zbierało te wszystkie części, które, które były do zebrania w warsztacie, to niestety, ale no można było nie zrobić tego czołgu. Dość dużo tych elementów było potrzeba i nawet osoby regularnie grające sporą ilość bitew po prostu nie były w stanie zebrać odpowiedniej ilości elementów, żeby, żeby sobie ten czołg złożyć. Natomiast czy, czy jeżeli nie udało wam się tego, to powinniście żałować? Myślę, że nie. Są czołgi bardzo podobne, tak jak mówię, chociażby Defender. Wiadomo, Defender ma lepszy pancerz niż I S pięć, ma lepsze przeładowanie, no ale za to jest wolniejszy, nie jest aż tak dynamicznym pojazdem. Ten się jednak troszkę szybciej rozpędza, troszkę, troszkę jest po prostu zwrotniejszy, żwawszy na krótkim dystansie. I S trzy A również, jeżeli ktoś, ktoś chce mieć taki czołg radziecki, ciężki, premium, to też jest opcja jak najbardziej. Tamten, tamten z kolei ma tutaj magazynek, którego ten nie posiada. Celność tych dział jest bardzo podobna, więc jeżeli mieliście okazję zagrać sobie tamtymi czołgami, to na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli R N G was kocha, no to wtedy wygląda to całkiem nieźle. Jeżeli R N G was nie polubi w danej bitwie, to będziecie naprawdę tylko kleli i nie, nie zadacie za dużo obrażeń. Tak to wygląda. Jeżeli jesteście ciekawi, tego czołgu w większej ilości bitew, nie chcecie zobaczyć jednej bitwy, którą tutaj wam wrzucam, to jakiś czas temu robiłem godzinę z I S piątym, więc tam jest przez godzinę grane tym czołgiem na różnych mapach, przy różnych, przy różnych losowaniach. Dodatkowo jest omówiony ten czołg w garażu również, jego pancerz, jego plusy i minusy, jak to się ładnie mówi, zady i walety. No i tam, tam was odsyłam, zostawię link w opisie tego kanału. Natomiast tutaj chciałem o tym czołgu troszkę powiedzieć z uwagi na to, że po prostu jest on w końcu do zdobycia. No ja, ja wtedy, kiedy on był pierwszy raz do zdobycia, nie mogłem grać całej kampanii, zagrałem bodajże pięć czy sześć dni, jechałem wtedy na wakacje. No i po powrocie okazało się, że załapałem się do, do tam odpowiedniej ilości graczy na ten czołg i musiałem za niego zapłacić dwanaście tysięcy złota. Wtedy uważałem, że to będzie rewelacyjny, rewelacyjny czołg premium, że, że będzie bardzo, bardzo istotny na ósemkach, że będzie się nim dużo grało. No niestety rozczarowanie przyszło dość szybko, jak go wyciągnąłem na większą ilość bitew, to się okazało, że no ten czołg po prostu jednak troszkę, troszkę nie domaga. Nie jest, nie jest to jakaś, jakiś fantastyczny czołg premium. No ale jeżeli ktoś z was zrobi, no to wiadomo, jest to kolejna, kolejna premka w garażu, zawsze można się nią troszkę pobawić. Tak czy inaczej, no tak wygląda I S pięć. Jestem ciekawy, jakie wy robiliście czołgi. Ja w tej kampanii akurat sobie zrobiłem T dwadzieścia trzy E trzy, czyli czołg, na który dwa razy, kiedy była kampania, na ten czołg niestety nie mogłem grać z różnych powodów. No i w końcu udało mi się go zrobić, a ponieważ jestem fanatykiem amerykańskiej myśli pancernej, no to, to tym bardziej się cieszę, że Wargaming dał możliwość zdobycia tego czołgu. sześć fragów w międzyczasie, cztery tysiące osiemset uszkodzeń, no i M K w końcu na tym czołgu zrobiona. Tak jak powiedziałem, nie gram nim za często, są zdecydowanie lepsze czołgi premium, ten jest bardziej taką ciekawostką, można powiedzieć, i tutaj trzeba, trzeba przyznać, że jako ciekawostka ten czołg jest jak najbardziej fajny, natomiast nie sądzę, żeby ktoś później grał nim na poważnie, czy to na przykład na natarciach, czy na, na potyczkach ósmego poziomu, albo nawet brał go na linię frontu, czy, czy do bitew. Nie ma ten czołg jakiejś takiej super zalety. Kiedyś ta penetracja robiła wrażenie, że czołg premium radziecki, ciężki, może mieć taką dobrą penetrację na, na ósmym poziomie, natomiast no, okupione jest to okrutnie złą celnością i długim czasem skupiania, co po prostu powoduje, że, że ten czołg jest niezbyt przyjemny w grze. Tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do kolejnych również na streamy w poniedziałki, środy, piątki, weekendy po godzinie osiemnastej na Twitchu. Tam sobie możemy pogadać i jeżeli wpadniecie to i macie pytania, to możecie oczywiście zadawać te pytania. Ja się postaram w miarę możliwości na to wszystko odpowiedzieć, więc do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.